Cześć Kuba.
Cześć Szymon.
Co tutaj robisz? Nad czym tak myślisz?
Siedzę sobie, myślę, jak tutaj będzie wyglądał Sylwester, w tym roku planuję i przy okazji próbuję naszych 4 nowych grünerów.
Można się dołączyć?
No pewnie, siadaj.
No to co? To już jest czwarty rocznik, który robimy w Wineboyz Band. Trzeci rocznik pomarańczowego wina z winogron od Toniego Cyrera z Krems. Czysty grüner Veltliner. Jedno z najlepszych siedlisk. Co tutaj pokombinowaliśmy?
No myślę, że już dopracowaliśmy to wino, kurczę, do granic możliwości. Zmieniliśmy trochę macerację. Użyliśmy bardzo dużo całych gron. Wydłużyliśmy ją do 3 tygodni. Widać piękny pomarańczowy kolor. No i ta rześkość w tym winie. Ja jestem oszołomiony.
Oczywiście jest tak, jest ziołowość, to co zawsze mieliśmy w tym Grünerze od Toniego. No i dalej jest to lekkie wino, takie cały czas celujemy pewnie w te 11% alkoholu, myślę, że tak to wyjdzie.
Jak już tamte były super i to zresztą wiesz, że ta pomarańcz, jak nie wiemy jakie wino wypić, to zawsze otwieramy pomarańcz. To tutaj jest tak podkręcone jeszcze tam sprężystością, rześkością, takim owocowością, życiem.
Owocowością i właśnie te całe owoce, bardzo żywe wino.
Wspaniale.
Ono na pewno wyjdzie w przyszłym roku, więc już na wiosnę będzie można się nim cieszyć.
Tak, ciągle jest trzymane na grubym osadzie. Myślę, że to będzie fajna, fajna, dobra rzecz.
Dla porównania wzięliśmy w tym roku również winogrona z Grüner Veltlinera od Imre Kalo z Somogyi Potegerem. No i tutaj mamy już inny ciężar zawodnika. Winogrona na pewno bardziej dojrzałe, wyższy alkohol, więcej ciała.
No ale wiadomo, że siedliska i od Imre to są naprawdę wyjątkowe miejsca i ta koncentracja w tamtych winogronach jest zupełnie inna niż wszędzie. Myślę, że to wino nie wyjdzie w przyszłym roku, ale też czekam z niecierpliwością na efekt końcowy.
Będzie wymagało więcej czasu. Tutaj nie użyliśmy całych gron, wszystko było zmielone. 2 tygodnie maceracji.
Dużo krócej niż w tym pierwszym winie, a mimo tutaj ta koncentracja jest naprawdę
Tak, kolor jest jaśniejszy na pewno, delikatnie.
potężne wino.
I mamy jeszcze oczywiście z tej samej partii winogron, bo Wineboysi przywożą winogrona tutaj i czasami robimy jedno, czasami dwa, czasami nawet trzy wina. I z tych samych partii winogron zrobiliśmy również wina białe. Powiedz Kuba, dlaczego w ogóle próbujemy pomarańczy przed bielami?
Kurczę, bo te biele są dużo treściwsze też niż te pomarańcze, że to są, tutaj mamy, przynajmniej przy tym pierwszym od Toniego, ta lekkość, sprężystość, a biel od Toniego będzie jednak dużo poważniejszym też winem.
Więc stąd ta kolejność taka odwrócona. Właściwie białym o Imre to już nawet nie wspominam.
Nie wspominamy.
<laughs>
Dobra, białe wino, winogrona od Toniego Cyrera, 2025 rok. Cały czas na grubym osadzie.
Widzicie, one są jeszcze wszystkie mętniutkie, one dopiero się będą klarować. Nie będziemy ich oczywiście filtrować. Nigdy nie filtrujemy, ale dajemy im czas.
Dajemy im czas. Jest dużo cytrusów, jest ta charakterystyczna pieprzność w końcówce, tak typowa dla Grüner Veltlinera. Dobra kwasowość.
No już sprawia dużą przyjemność.
W ogóle był zadziwiający rok, nie? Bo
O, ten rok też był wyjątkowy jednak. Wszędzie, wszędzie podobnie. Zauważyłeś, że u wszystkich tych winiarzach w regionach niższy cukier, wyższa kwasowość.
wyższa kwasowość, a jednocześnie dało się uzyskać z tego fajny balans.
No,
Jakość owocu była super, zwłaszcza tutaj u Toniego i u Imre absolutnie wszystko zagrało, byliśmy zachwyceni owocem.
zdrowiutkie wszystko. W porównaniu do poprzednich lat to duża, duża naprawdę zmiana.
Tak. No i zawsze tej bieli u nas powstawało za mało, więc my się cieszymy,
Szybko się po prostu rozchodziła. W tym roku trochę zrobiliśmy właśnie też odwrotną proporcję, że mniej wina pomarańczowego, więcej bieli.
a więcej bieli.
Myślę, że to...
Pomyślmy nad tymi białymi winogronami od Imre. Również Grüner Veltliner, Somolia. Jeszcze sporo cukru resztkowego.
Tutaj to wino jeszcze fermentuje. Praktycznie jeszcze wyczuwalny cukier jeszcze.
Natomiast my mamy na nie plan, bo nie robiliśmy jeszcze wina białego z użyciem beczki.
Tak, dzisiaj jeszcze zaczniemy szykować beczkę. Myślę, że może jeszcze w tym roku albo z początkiem przyszłego trafi do beczki na parę miesięcy, zobaczymy. No i będzie
I będzie to mała beczka od Matthiasa Stockingera. Chcemy tutaj użyć dobre drewno, które już mamy przetestowane. Wiemy, że jakość jest dla nas ok. To co, Kubuś? Zaprosimy jeszcze naszych gości na Sylwestra. Zostały ostatnie wolne miejsca, ostatnie wolne dwa pokoje. Wineboyz Band, no będzie się tutaj działo. Będzie możliwość zwiedzenia przetwórni, sześciodaniowa kolacja degustacyjna, tańce do rana.
szablowanie musiaków starych roczników.
Dokładnie.
Będzie fajnie.
Super.
Zapraszamy. Wiesz, czego się nie mogę doczekać? Nie mogę się doczekać, jak będą te 4 wina już gotowe i siądziemy sobie wtedy i wtedy nagramy wam, jak to wyszło.
Wszystkie do spróbowania. Nagramy. Może nawet w tym samym kadrze zrobimy.
Ale to pewnie dopiero w przyszłym roku.
<laughs> Do zobaczenia.
Najwcześniej. Hej.
Dzięki, cześć.